Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję.
Wildfire, we are moving up the road towards the town to the east. Confirm you have a visual on us.
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo trzydziestce, oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Call of Duty cztery Modern Warfare w wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Tym razem jest to misja w pojeździe, a już wcześniej w poprzednim materiale mówiłem o tym, jest to samolot A C sto trzydzieści, więc kontrolujemy trzy możliwości trzech działek, dzięki czemu będziemy mogli wspomóc nasz oddział kapitana Price'a na powierzchni ziemi. Muszą oni się przedostać do strefy bezpiecznego transportu.
One of the vehicles is moving right now.
Tak jak widzicie, są takie postacie podświetlone, one się tak troszeczkę bardziej mienią niż inne, zobaczycie.
Copy. You are cleared to personnel around.
To są właśnie nasi żołnierze.
Affirmative. Crew, you are cleared to
O więc właśnie, wrogowie się zbliżają. Operator tutaj, powiedzmy, że dowódca tego samolotu prosił tylko, żeby uważać na kościół.
Sweep angle, adjust elevation scan.
Enemy personnel on the road. Get ready! You gonna get him? Uh,
Tylko żeby w niego nie trafić. Zobaczcie, ilu ich tutaj już jest.
Nail those guys by the building.
Clean up that signal.
No, pomoc takiego samolotu jest, myślę, nieodzownym wsparciem dla oddziałów naziemnych.
Clear to engage all of those.
Pamiętam, jak, jakie wrażenie robiła właśnie ta misja, gdzie wtedy człowiek tak naprawdę rozumiał, z jaką technologią już armie mają do czynienia.
Roger, guy moving. <laughs> Oopsie.
Kiedyś nie do pomyślenia, dzisiaj wystarczyłby taki jeden samolot, żeby rozprawić się z przeciwnikiem.
Personnel. You got him. Whoa! Nail Those guys. Yep, that was right on target. Light him up. There's a guy by that car. Okay, you got him. Get back on the other guys. Right there, tracking.
Copy. Smoke 'em.
Yeah, direct hits right there.
They're taking cover by that wall.
Wildfire, this is Bravo six. Be advised, we're passing a large church and continuing towards the main highway. Keep up the fire. Bravo six out.
Roger that. Engage any...
No to działo główne rzeczywiście potrafi zrobić tutaj niezłą zadymę. Są oczywiście jeszcze dwa bardziej precyzyjne.
To engage.
Możemy także zmieniać widok termowizji. O, i jakieś osiągnięcie przy okazji odblokowałem.
Moving again. Confirmed, vehicle neutralized.
I to jest właśnie to w tej grze, że człowiek się tutaj naprawdę nie nudzi. Co jakiś czas jakieś ukryte osiągnięcie może odblokować po prostu robiąc swoje. Jest to oczywiście wciągające, przykuwające uwagę,
Adjust elevation scan.
więc myślę, że Call of Duty cztery Modern Warfare naprawdę po tylu latach nie nudzi się.
Yeah. This is down there. Kill, good kill. Enemy personnel on the road.
Rolling in. Target reset.
Nie wiem, czy dobrze myślę, ale ten zbiornik z wodą można było zniszczyć, ale może to jest tylko moje jakieś wyobrażenie.
Negative, negative. Do not engage the main highway.
Może w, nie w tej grze.
Wildfire, we're going to commandeer civilian transports on the main highway. Cover us.
Crew, do not engage any vehicles.
To nie jest jakoś zbytnio długa misja. Będziemy musieli tutaj naprawdę przez dwie, trzy wioski tylko przeprowadzić swój oddział.
Vehicles on the highway.
Tak jak widzicie, oni teraz przejmują cywilne wozy.
That's a nice truck. Nah, <laughs> he's scared shitless.
Wildfire, we're marking the vehicles. Confirm you see the beacons.
Roger, we see the beacons. Crew, do not fire on the vehicles marked with the flashing beacons. I repeat, do not fire on the vehicles with the flashing beacons.
No nie będę strzelał do nich. Myślę, że to są właśnie osoby cywilne, zatem...
It's up. Hostile.
A może to nie są w ogóle cywile, tylko e, uciekają po prostu, poddali się
Uh, navigate curved road, over.
Control. Do you see the water? T-
żołnierze.
T V, confirm you see the water tower.
You talking about the, uh, the water tower near the intersection? Uh, roger. That's the one. And next to that water tower is a curved road. Do you see that?
Roger that.
Track that road into the next village. You, uh, should be able to see another water tower in the village further down that road.
Uh, we're having a bit of trouble acquiring the village. How far up the road is it?
Approximately, um, hang on. It's about two clicks along the curved road going away from the highway. Yeah, roger that.
We're banking towards the village. Stand by.
No dobrze, oddział nasz ruszył już, także myślę, że samolot także poleci dalej. Będziemy mogli śledzić ich drogę.
They're partially concealed by the trees.
Whoa! Someone just fired an R P G!
Roger that. Crew, go ahead and take out everything in that village. Armored.
O, więc tutaj widać już grupka żołnierzy biegnie.
They're coming out.
Villager confirmed.
Wystarczy jeden strzał i w zasadzie wszyscy nie istnieją.
Smoke 'em.
Jeszcze w ten budynek.
Crew, track those smoke trails and take them out at the source. Clear a path for our guys.
Personnel on the roof of that U.
Wóz pancerny podjechał.
You shape.
Z nim się także bez problemu uporamy.
On the roof? It's the one with the flat roof.
That's a hit.
Hot damn! Hot damn! Rolling in.
Ah, you're firing too close to the friendlies. I repeat, you're firing too close to the friendlies. Watch for those I R strobes.
Clean up that signal.
Enemy personnel on the road.
Target reset. Recalibrate azimuth sweep angle, adjust elevation scan.
Clear to engage enemy per-
Za dużo tutaj wydarzeń do komentowania nie ma, zatem nie mam powodu, aby się jakoś częściej odzywać, ale myślę, że przy następnej misji jak najbardziej będzie tego troszkę.
Enemy personnel on the
Wildfire, we're approaching the L Z at the junkyard and leaving the vehicles.
road. Roger that.
W dniu dzisiejszym pojawią się dwa materiały z Call of Duty cztery Modern Warfare, zatem serdecznie Was zapraszam do obserwacji mojego kanału.
Keep watching.
Wtedy dostaniecie powiadomienie, że kolejny odcinek jest dostępny.
The junkyard.
Crew, go ahead and smoke them. Man, these guys are going to town. Kaboom. Direct hit. Kaboom. Light 'em up. Yeah, take 'em out. Get that person. Check your fire. You're shooting at friendlies. Watch for the blinking strobes. Those are our guys. Whoa! You gonna get him?
No, trzeba tylko uważać, żeby za blisko nie strzelać obok naszego oddziału, tak jak pewnie słyszeliście, dowódca samolotu zwrócił nam uwagę.
Okay, he's moving again.
Clean up that signal.
More enemy personnel. Tracking.
Hot damn!
Guy running.
Cleared to engage all of those.
Uh, we got a runner here. Clear to engage enemy personnel. That's a hit. Yep, that was right on target.
Wildfire, we've reached the L Z, but we're taking fire from all sides. Request fire support on all sides of the L Z. Danger close.
Enemy personnel closing on the L Z from multiple sides. Danger close. Recommend you stick to the twenty-five millimeter in the vicinity of the L Z.
Good kill, good kill. All right, you got the guy. I might have been within two feet of him. Okay, he's moving again.
Copy. Smoke 'em.
Get back on those guys.
Tak sobie teraz pomyślałem, ten samolot A C sto trzydzieści, on był dostępny bodajże w jakimś tam perku, ale już w Call of Duty Modern Warfare dwa w trybie multiplayer, tam już tych perków zdecydowanie było więcej niż w pierwowzorze, ponieważ tutaj mieliśmy tylko i wyłącznie trzy, bodajże to był nalot samolotów, helikopter i jeszcze jedno, tego już, kurczę, tego nie pamiętam, tego co najbliżej, a przepraszam, już wiem, to był po prostu e, możliwość wyspotowania innych przeciwników na radarze.
Helicopters now. Bravo six out.
<laughs> This is gonna be one.
Zatem były tylko trzy możliwe perki, później właśnie w następnej części zostało to mocno rozbudowane. Mieliśmy dosyć spory wybór i tak zostało w tej serii. Okej, samoloty, przepraszam, helikoptery transportowe są już na ziemi, nasza ekipa się do nich
V I P is returning to base.
ładuje. No i myślę, że to będzie koniec tej misji. Widzimy się w następnej.
Heavy fighting continued throughout the night as U S Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad. Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route. We're not missing this party.
Jackson, get your ass on the line now! We got hostiles moving in from the north!
Bravo six, we're clear of the box. Thanks for the assist. We'll hold down the left flank and provide supporting fire. Out.
No cóż, animacja tuż przed misją sugerowałaby nam, że kierując się oczywiście poprzednią misją, że będziemy siedzieć za sterami właśnie czołgu Abrams, natomiast tutaj tak nie jest. Mamy go po prostu osłaniać i przechodzić przez kolejne dzielnice. Zbliżają się helikoptery, postaram się je zestrzelić. No i jeszcze osiągnięcie odblokowane, uwielbiam to. I kolejny ptaszek. Wejdę do tego autobusu, nie pamiętam, czy przypadkiem w tej misji nie był właśnie ten laptop, ta znajdźka w nim zawarta. Coś mi się zblokowało.
Nie, tutaj niczego nie ma. Nie, więc wychodzę. Przejdźmy dalej. Jest to misja typowo taka filmowa, gdzie musimy oczywiście ze wsparciem czołgu osłaniać go. Zresztą jest to mapa multiplayerowa, z tego co pamiętam. Była ona jeden do jednego właśnie skopiowana w trybie multiplayer. Doskonale się na niej bawiłem. Ależ to robi naprawdę kolosalne wrażenie, nawet po tylu latach. Intensywność akcji jest tutaj naprawdę na najwyższym poziomie. No, przepraszam, to jest antena.
Target acquired. Three-story building, eleven thirty, second floor balcony. Target acquired. Bravo six, we're moving up. Roger that. Gunner, three-story building at twelve thirty, second floor. Target acquired.
Sprawdzę, czy tutaj może nie ma tej znajdźki. No mam taką obsesję, obsesję na ich punkcie. Mam nadzieję, że nie macie mi za to za złe. Ależ to dobrze wygląda.
This is War Pig. We clear to, uh, are we clear to advance, over? Roger that. Move up and hold position at the bend. Over. Roger. Moving.
Target acquired. Target acquired.
Oj, mamy kogoś za drzwiami. No i jest laptop. Wiedziałem, że gdzieś on tutaj się znajduje.
Myślę, że nie będę schodził na dół, tylko po prostu, o właśnie, tędy sobie przeskoczę. Będzie szybciej. Może ich potraktuję właśnie tam wyrzutnią. Jest im, ich tam trochę w tym budynku. No i tak obiektywnie patrząc, porównuj, porównajmy. Oj, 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 oj. Chciałem powiedzieć, że porównajmy sobie poprzednie Call of Duty właśnie z tą częścią, ale tak naprawdę nie ma porównania. Owszem, Call of Duty dwa było naszpikowane akcją, natomiast nie była ona tak filmowa, tak epicka jak tutaj. Zresztą te najlepsze smaczki dopiero przed nami. To jest tak naprawdę wprowadzenie, jest to pierwszy rozdział, przepraszam, akt pierwszy. Cały czas w nim tkwimy. Nie wiem, czy pan... Oj, i kolejne osiągnięcie. Fantastycznie. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się w ogóle kończy ten akt pierwszy. No dosyć, można powiedzieć, z hukiem. Co oczywiście pokażę także w dniu dzisiejszym na kanale. Wejdę sobie na górę. No, paru ich tutaj było. Tu chyba nie ma sensu stać, oni tam już są na tyłach budynku, tam jest kontynuowana walka. No szkoda, że nie mam już wyrzutni R P G, amunicji do niej. No ale znalazłem jakiś granatnik przy A K czterdzieści siedem. No ale tu paru naszych poległo.
Oczywiście nie wszystkie pociski muszą wybuchnąć. Nie wiem, czy wiecie, ale został tutaj taki właśnie myk zastosowany. Czasami mogą się zdarzyć niewypały, niewybuchy. To nadaje także takiego klimaciku, takiego smaczku.
Keep them pinned down. Head out back and flank them from the right.
They're pulling back! Stay sharp! It could be a trap!
Tutaj nikogo chyba nie ma, ale wejdę sobie jeszcze na górę zobaczyć. No jak nikogo nie ma, jak są. Oj. No i przed sobą mamy dwa stanowiska karabinów maszynowych. Może uda mi się z granatnika je wyeliminować. Lepiej tędy nie będę przechodził. Zobaczcie na te płonące samochody. Już coś wam wcześniej o nich mówiłem. Nie pamiętam, czy w tej części, czy w kolejnych, ale także był znacznik oprócz wskaźnika, który informował nas o granacie. Był także wskaźnik informujący nas o płonącym samochodzie, co było równoznaczne z jego eksplozją. Już chyba nikogo nie ma. Ale jak najbardziej misja na plus. No i jeszcze laptop jest pięknie.
War Pig, Bravo six, T seventy-two behind the building at your ten o'clock. Can you engage? Over.
No i mamy czołg radziecki T siedemdziesiąt dwa. Oczywiście powszechnie używany razem z poprzednimi wersjami T sześćdziesiąt dwa czy też T pięćdziesiąt dwa w krajach arabskich, ale to było piękne. Przez ścianę go przycelował. Oczywiście te czołgi są do dziś używane, po prostu ich produkcja w latach osiemdziesiątych była na tak dużej skali, że no w każdej części świata możemy spotkać ten model. Zresztą w wielu armiach do dziś używana jest także broń pancerna z czasów drugiej wojny światowej konstrukcji radzieckiej.
En route.
Nie ma co się dziwić.
Highway four and should make visual contact shortly with second platoon.
No cóż, wydaje mi się, że to już jest koniec misji, zatem będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli chcecie dalej kontynuować ze mną Call of Duty cztery Modern Warfare, to koniecznie zapraszam was do, do ocen, komentarzy oraz zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw two five. The task force is moving in to capture Al-Assad. It's all hands on deck for this one, so get on board, over. Roger that. Marines, we just got a fix on Al-Assad's position. Everyone on board. Let's go!